Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach z matematyki w klasie czwartej. Ostatnio chcę Wam przypomnieć, że rysowaliśmy siatkę prostopadłościanu. Dzisiaj pójdziemy krok dalej. Będziemy dla danego prostopadłościanu liczyli pole powierzchni tego właśnie naszego prostopadłościanu, o którym mówiliśmy ostatnio. No i całe te nasze dzisiejsze zajęcia zacznijmy od tego, że narysujemy sobie już taki prostopadłościan, ponieważ dobrze wiecie, w jaki sposób się to robi, jak to rysujemy. Ja oczywiście, żeby było to troszeczkę szybciej, będę rysował odręcznie. Zaczynamy zawsze od narysowania ściany przedniej. Będzie to jakiś prostokąt. O, może nie od każdego, ale od każdego po prostu z wierzchołków tego prostokąta rysujemy takie ukośne, tak, linie, które są po przekątnych naszych kwadracików w zeszycie. Te trzy, które teraz widzicie, są narysowane liniami ciągłymi, natomiast ta czwarta jest narysowana linią przerywaną, ponieważ jest to krawędź, która jest niewidoczna gołym okiem. Ona znajduje się z drugiej strony prostopadłościanu. No i teraz te ciągłe linie sobie łączymy też ciągłą linią. No a do linii przerywanej idą również linie przerywane. I w ten sposób otrzymaliśmy rysunek prostopadłościanu. No i tak jak mieliśmy to na ostatnich zajęciach, wybierzmy sobie następujące wymiary prostopadłościanu. Niech tu będzie 4, tutaj będzie 3, a tu cała wysokość niech wynosi 6. Czyli zauważcie, tutaj są to wszystkie krawędzie, które wychodzą z jednego wierzchołka i te właśnie krawędzie wychodzące z jednego wierzchołka nazywamy wymiarami prostopadłościanu. Tak? Wymiar prostopadłościanu to jest 3 na 4 na 6. No dobra. Następnie zróbmy sobie taki rysunek jak ostatnio na zajęciach, czyli musimy sobie narysować siatkę naszego prostopadłościanu. Tutaj obniżę sobie kamerę. Narysujemy sobie taką siatkę. No i zacznijmy od tego, że w dół, tak? Najpierw narysujemy sobie wszystkie ściany, które są dookoła naszego prostopadłościanu. Zacznijmy najpierw od tej ściany, która jest z przodu. Ta ściana ma wymiary 4 na 6. No i taką ścianę sobie narysujmy. Mamy 4 w tą stronę i 6 jako wysokość. 4 na 6. Taki prostokąt. Jedna ściana boczna. Druga ściana boczna ma wymiary 6 na 3. Czyli mamy 6 i teraz na 3.
Dobra, to jest druga ściana boczna. Trzecia ściana boczna, ta, która znajduje się tam z tyłu, ma wymiary 6 na 4 też. Więc mamy 6 na 4. No, odręcznie tak troszkę nie wychodzi dokładnie. Ok. 6 na 4. No i mamy jeszcze jedną tą ścianę tam z boku. Ona ma wymiary 6 na 3. Oczywiście mamy 6 na 3 teraz. Ok. Mamy już narysowane wszystkie cztery ściany boczne i teraz sobie dorysujemy jeszcze dwie podstawy. Tak? Podstawę najpierw górną, podstawa górna oraz podstawa dolna. Obie mają takie same wymiary, tak? Jak widać 4 na 3. 4 na 3. Więc wystarczy, że sobie tu sobie narysujemy na przykład. Ma być 4 na 3. Już mamy 4, to teraz 3 do góry. Więc mamy taki prostokąt. No a w tym miejscu narysujmy sobie tutaj tą nie przekątną, tylko podstawę. Skoro ma być przekątna o wymiarach, przekątna, podstawa o wymiarach 4 na 3, to sobie tutaj narysujmy też prostokąt o wymiarach 4 na 3. Już mamy 3, to teraz sobie narysujmy tutaj 4. Tak. I teraz takie rysowanie z dokładną ilością kratek jest dosyć przydatne, ponieważ teraz możemy sobie wypisać, jakie wymiary mają te prostokąty, tak? Albo sobie robicie to na bieżąco, rysując wcześniej, albo teraz dopiero. Tak jak ja tu sobie napiszę, że ta długość ma 4, ta ma 3, ta ma 4, ta ma 3, ta również ma 4, ta ma 3, 4, 3. Tutaj cała ta wysokość, tak? Czyli odległość między podstawą jedną a drugą, tak? Górną i dolną, wynosi 6, więc tu mamy 6, tu mamy 6, tu mamy 6, tu mamy 6, tu mamy 6. I teraz tu mamy 3, bo te boki muszą się pokryć ze sobą, jak złożymy taką siatkę. Tu mamy również 3, ponieważ te się składają. Tu mamy 4, ponieważ jak będziemy składali, to ten bok się będzie pokrywał z tym, tak? Raczej krawędzie się będą pokrywały. Tu również ta i ta się pokrywają, tu mamy 4, tu również mamy 3 i tutaj ta i ta się pokrywają, więc ma też 4. I teraz to mieliśmy do tej pory, czyli rysowaliśmy sobie prostopadłościan oraz rysowaliśmy jego siatkę. Teraz spróbujmy pójść o kroczek dalej i policzmy sobie pole każdej ściany. Dobrze?
Mamy tu prostokąty i chciałbym Wam przypomnieć, żeby obliczyć pole prostokąta, wystarczy wymnożyć ze sobą dwa boki, które są do siebie pod kątem prostym. Czyli w tym wypadku, w przypadku tej ściany, sobie wymnóżmy 4 razy 6, tak? 4 razy 6, czyli wymnażamy dwa boki, które są pod kątem prostym do siebie. 4 razy 6 daje nam 24. Więc pole sobie zapiszemy jako 24 w tym miejscu. Teraz pole tej ściany, tak, to liczymy jako 3 razy 6. 3 razy 6 da nam 18. Ta ściana znowuż mamy 4 razy 6, czyli znowu mamy 24, tak, czyli te dwie ściany są takie same. No i te dwie również są takie same, więc mamy 6 razy 3, czyli 18, czyli pola ścian bocznych mamy policzone. Policzmy sobie jeszcze pola podstaw. Mamy taki prostokąt o wymiarach 3 na 4, czyli 3 razy 4, jak pole prostokąta, to jest 12. No tutaj tak samo 4 razy 3, czyli również 12, czyli dwie podstawy muszą być takie same. No dobrze. I teraz po co nam były te pola ścian bocznych? No otóż po to, że jeżeli je ze sobą dodamy, tak? Dodamy ze sobą wszystkie pola tych ścian, które mamy narysowane na siatce, to otrzymamy w ten sposób pole powierzchni całego prostopadłościanu, czyli to, co znajduje się u nas w temacie. Czyli pole powierzchni prostopadłościanu jest to po prostu suma pól wszystkich ścian w naszym prostopadłościanie. A przypominam, że ścianą nie są jedynie ściany, które są dookoła, ale również podstawa dolna i podstawa górna. To również są ściany. Zatem każdy prostopadłościan ma 6 ścian i trzeba w tym wypadku posumować ze sobą 6 pól, czyli 6 pól wszystkich 6 naszych ścian. No i tak sobie też tutaj zróbmy, że pole powierzchni prostopadłościanu będziemy oznaczali sobie, o, może poniżej, jako taką dużą literką P. No i żeby obliczyć pole całkowite, tak, pole powierzchni prostopadłościanu, wystarczy, że sobie pododajemy wszystkie te nasze pola ścian bocznych. Więc dodajemy po kolei. Najpierw 12, później 24, czyli plus 24, plus 18, plus 24, plus 18 i plus 12. No dobrze. Musimy to sobie dodać. Ja proponuję to sobie dodawać takimi dwójkami. Najpierw sobie dodajmy może tą 12 i 18. To razem nam da 30.
Później może znowu, teraz sobie dodajmy 24 i 24, taką podwójną linią, nawet krętą. 24, 24 razem nam to da 48. No i jeszcze zostało 18 dodać 12, czyli też 30, czyli plus 30. Teraz jak wszystko sobie pododajemy, 30 dodać 30 to jest 60 i dodać 48 to daje nam 108. I w naszym przypadku po prostu pole powierzchni naszego prostopadłościanu wynosi 108 jakichś jednostek kwadratowych, ponieważ przypominam, że pole podajemy zawsze w jednostkach kwadratowych. Tutaj nie mamy żadnych jednostek podanych, nie mamy ani centymetrów, ani metrów, tak, ani milimetrów. Zatem mówimy w naszym wyniku, że pole całkowite jest równe 108 i teraz czasami jest zapisywane w niektórych podręcznikach J do kwadratu, to znaczy jednostek kwadratowych, tak? Choć nie zawsze to zapisujemy, wystarczy, że zapiszemy sobie 108. Dobrze, to tyle na dzisiaj. W ramach zaliczenia poproszę, żebyście mi wysłali notatkę z dzisiejszych zajęć, tak? No i mam nadzieję, że nie będzie to takie trudne, żebyście sami w przyszłości potrafili policzyć, tak? Pole takiego prostopadłościanu, ale będziemy się tym również zajmowali w przyszłości, ponieważ prostopadłościanami, a ich polami będziemy się zajmowali również w przyszłych latach. Dobrze, życzę Wam miłego dnia, miłego sporządzania notatki i do usłyszenia na następnych zajęciach.